Hejo, nie wiem, czy mnie widać, jesteśmy już w Polsce i zaczynam vloga. Zaczynam vloga od poczty, jadę na pocztę zwrócić jedną paczkę, później jedziemy na zakupy, Kuba musi zrobić przegląd samochodu, także zaczynamy oczywiście intensywnie, jak to zawsze. Słońce tak razi, ale super, bo jest piękna pogoda. No. Więc co? Oczywiście cały czas coś robimy, jest intensywnie. Wczoraj przyjechaliśmy, dzisiaj zaczynam nagrywać. Później jedziemy do rodziców Kuby, już na jakieś zakupy i tak dalej, i tak dalej. Także co? Będzie się działo i zapraszam Was do oglądania. I przywitała mi piękna pogoda w Polsce. Mamy wiosnę. Powiem Wam, że w tej kurtce chyba będzie mi za gorąco. Dobra, idzie Kuba i jedziemy, także do później. Dobra, słuchajcie, już jestem po zakupach. Byliśmy w Carrefourze, zrobiliśmy jakieś małe spożywcze zakupy, ale to na razie tutaj do Polski sobie jeszcze nic nie kupowaliśmy. Byłam w Pepco, się obkupiłam i jeszcze to nie wszystko, bo jeszcze miałam parę rzeczy upatrzonych, ale Kuba do mnie zadzwoni, bo był u fryzjera, to szybko wychodziłam. Więc na pewno z Pepco wam mogę powiedzieć, że będzie haul zakupowy. I co? I teraz właśnie jedziemy już do rodziców Kuby, chwilę posiedzimy, Kuba pojedzie sobie na ten przegląd auta. Ja posiedzę sobie chwilę z Kuby mamą. No i później wracamy, jedziemy jeszcze do galerii, muszę odebrać sobie paczki, więc też taki będzie haul, taki ogólny, taki zakupowy z różnych sklepów. I oczywiście dzisiaj muszę jechać obowiązkowo na chińskie, bo już tak mi się chce chińskiego, że moje ulubione chińskie dzisiaj musi wjechać, tym bardziej, że jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, bo wypiłam kawę, zjadłam dwa ciastka, a już jest godzina, nie wiadomo która. Która już jest? 15?
Nie ma.
Koło 15. No, także to na tyle na razie. I kupiłam bajaderki, moje ulubione słodycz. Jak idę do cukierni, to co kupuję? To zawsze kupuję bajaderki z cukierni. Hej, ja witam Was w kolejnym dniu, w dalszej części tego vloga. Dzisiaj mamy dzień kolejny, ja jestem już z moją siostrą, nie, w ogóle widzę, co nie widzę siebie, nie wiem czy ten... Ale w ogóle tak ogólnie nie jestem zadowolona z tego telefonu, bo jestem tak biała, jak nagrywam. Jak się ścisza tutaj muzykę? Aha, ty.
Nie jestem zadowolona z tego telefonu, bo po prostu jak nagrywam na dworze, to tak wybiela, jestem taka biała, w ogóle wyglądam tak jak nie, ja mam jasno jakieś w ogóle brązowe, prawie blond brwi. Wy na pewno to widzicie, gdzie ja takich nie mam. W domu jest normalnie, na dworze jest nie tak. Się zastanawiam, żeby sprzedać ten telefon i kupić nowy. Nie wiem, czy mi się uda teraz, bo teraz, tak jak mówię, zostaję tylko do niedzieli. Dzisiaj już jest środa, także na niecały tydzień przyjechaliśmy. No ale po prostu masakra wam powiem. No tak jestem niezadowolona, że po prostu mi się odechcewa też nagrywać, też tracę do tego motywację, bo jak coś brzydko wygląda, no to się nie chce. No ale tak, wracając, no to jestem w aucie, jestem z siostrą. Byłam już na pobieraniu krwi, bo muszę zrobić sobie badania. Byliśmy w Lumpie, kupiłam parę rzeczy, to wam później pokażę. Moja siostra też tam coś kupiła, to wam nagram. Do tego vloga przymierzymy sobie w sumie. Zrobimy sobie takie małe, mierzymy moich rzeczy. Może siostra też przymierzę. Zobaczę. I teraz słuchajcie, jadę na mierzenie sukien ślubnych. Pierwszy raz, także jestem bardzo ciekawa. Jestem umówiona do dwóch salonów i zobaczymy, co tam będzie. Ciekawa jestem, czy mi coś się spodoba i szczerze boję się, że mi się po prostu nic nie spodoba i że wejdę i wyjdę i co wtedy i co dalej. No szukać znowu w innych salonach, ale znowu teraz już nie zdążę się umówić, jedynie w maju. W maju to już będzie coraz mniej czasu i powiem wam, że taki stresik jest, a na siłę też wiadomo nie chcę brać, bo chcę, żeby sukienka mi się podobała. No. No to co? No to na tyle. Czekam na siostrę, jedziemy, będzie mi doradzać. Później jedziemy sobie na chińskie jedzenie, na Chińczyka. Wczoraj jadłam, ale ona mówi, że no, że miałam z nią jechać i dzisiaj znowu będzie chińskie. A wczoraj przez cały dzień tylko zjadłam to chińskie i nic więcej, bo jak jestem w Polsce, to ja nie mam czasu na jedzenie, bo cały czas coś się dzieje. No. No, nie mam czasu. O, ale chyba dzisiaj wezmę coś innego sobie w końcu spróbuję, więc tak, dobrze. Kończę się i później wam dam znać, jak tam po mierzeniu sukienek ślubnych. Jesteśmy już w domu i dzisiaj jedzenie to jest chińskie. Ja mam kurczaka w 5 smakach i tu Oliwka też je. Co masz, Oliwka? Makaron? Jesteśmy już w domu, raczej jestem u mojej siostry w końcu. Wróciliśmy, zjedliśmy i za chwilę wam pokażę zakupy, co kupiłam w lumpie, tak jak wam mówiłam. Pokażę wam moje, przymierzę i mojej siostry. To jest nasza kruszynka. Zobacz, jaką ma piękną fratkę. Gdzie wchodzisz? A pokaż, co ty masz w uszach, Oliwia. Co ty masz w uszkach?
Żebyś nie spadł do tyłu. Co masz? Kolczyki, ale ładne. No. Dobrze. Także już wam pokazuję, co tam kupiłam. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że kupiliśmy bardzo mało, dlatego że tak poszły ceny w górę, że ja pierwszy raz w ogóle za coś w lumpie dałam tyle, ale dodałam tylko tyle, dlatego że nie mam tego, bo coś mi kiedyś nie przyszło, co zamówiłam, a mi się przyda i mi się spodobało, także no już pokazuję. O, ale bańki Oliwia robi, dostała od cioci, nie? Do baniek. No, super. Więc pokazuję rzeczy. Pierwsza to jest bluza mojej siostry. Taka i ona, słuchajcie, jest z takiej firmy Very i kosztowała 17 zł. Wow, ale duża, nagrałam ją. To tę bluzę wam też mogę. No jest, no. Druga to jest taka, ale o, trochę kolor przekłamuje. Taka bardziej pastelowa jest, a tu wygląda jak neonowa, taka bluzka na jedno ramię i ona jest nowa z metką z Zary i kosztowała 12 zł. Kolejna rzecz jest to ze Stradivariusa, taka bluzka czarna z takimi haftami i ona kosztowała 13. Tutaj coś dla Oliwki, taka sukienka musztardowa. No, duża. Ta malutka. Na lato, na wakacje z Primarka za 17 zł. I teraz moja, to jest takie body różowe, też to jest takie bardziej pastelowe, to jest bardziej neonowe. Zapinane. Za 14 zł. Ostatnia rzecz najdroższa, jaką kiedykolwiek kupiłam w lumpie. To jest ta kurtka taka fajna, przejściowa właśnie na jesień, na wiosnę, na zdrowie. Taka oversize, taka krótsza, ją wam za chwilę przymierzę na zamek z kołnierzykiem, z H&M-u i kosztowała, słuchajcie, 40 zł. To ja swoją nową na wyprzedażach kupiłam z Sinsaya za 40, ale powiem wam, że nie jestem z niej zadowolona. Mam nadzieję, że ta będzie fajna. Także idę mierzyć i już za chwilę wam pokazuję. I pierwsza rzecz to jest tutaj ta bluzka na ramionczkach. Trochę słabo widać. O, oj, stanik. Taka zwykła. I to jest druga rzecz, od razu wam pokazuję tą kurtkę. No mi się podoba, wydaje mi się, że fajnie wygląda, ma kieszenie tu z boku i tu od góry. Więc fajnie się wygląda.
O. Rękawy takie szersze, trochę tak tu słabo widać i moje laczki. Ale tak, więc bluzka i kurtka. Kolejna rzecz to jest ta bluza siostry. Wygląda ona tak, fajna, taka luźna, oversize, ładna, niezniszczona, niespęczkowana, także ładna. I kolejna rzecz to jest taka bluzka ta siostry. Fajna, tylko ją bez stanika chyba trzeba nosić. No i dzisiaj mój niebieski stanik, ale no, bardzo ładna, taka w grubsze prążki jest. Taki gruby, porządny materiał. I ostatnia bluzka to jest ta z tym haftem. Ale coś nie widać. O, jest taki hafcik na guziczki. Fajnie też wygląda. No i to na tyle. Ja idę teraz robić sobie z siostrą kawę. Będę robić jej pazury hybrydowe. Mi też jeszcze trochę będzie trzeba nowe zrobić. No i tak. I sobie idziemy posiedzieć, pogadać. I nam leci i miło spędzimy na pewno. I miło na pewno dzisiaj spędzimy dzień. A z wami się widzę za chwilkę. I przyszło zamówienie siostrze z H&M-u i też w sumie wam pokażę, co tam jest, bo sama jestem ciekawa, także otwieramy i sobie zobaczymy, więc dzisiaj taki vlog ubraniowy. Wow! O, Elza! O! Tutaj, no pokazuj.
Na tańce, Ella, na tańce.
To już kupiliśmy pięciopak tych spodenek takich krótkich, kolorek oliwii.
Tak? Aha. Pięciopak takich spodenek krótkich. Dla Oliwki różne kolory.
Dla Oliwki secik.
Koniec.
No to otwórz go, no. O, i tu widzę do mojej siostry kurtka koszulowa. W końcu razem.
No.
Pokaż. O, spodnie takie dzwony.
No.
O, i bluza do tego, no. Pokaż. Ale fajna będziesz wyglądać.
Zobaczymy, czy ona będzie dobrze w tym wyglądać.
I tutaj kurtka. I to jeszcze tą sukienkę na tańce otwórz, zobaczymy ją. A fajnie jest na tańcach?
Tak, to są moje tańce.
Mhm.
Oj, to się
Ojej. Fajna. No, też taka na wiosnę, nie? Wiosna, jesień.
No.
Ładna. Podobna do tamtej w sumie, co masz? Tą drugą.
Tak, no bo już właśnie w takim fasonie się prezentuje.
Aha. I nie ma ceny, nie powiem wam. Zobaczymy jeszcze Oliwii sukienkę na tańce. Ale fajną będziesz mieć.
Pokaż. Ale będzie ładnie.
Takie też to ty kupiła mi do przedszkola.
Zaraz Oliwka założy, to zobaczymy.
Nie te.
Aha, fajne, no.
Pod
Pod dłuższe bluzki, no.
bluzki, no.
O, ubiera.
Szorciki.
To fajny kolor.
Nie, różowy, fioletowy, szary i żółty.
No. Wow. Pokaż. Wow, ale pięknie. No super w niej wygląda, ale będziesz tańczyć na tańcach, co? No pięknie wygląda. Super. No i to na tyle w sumie. I te spodenki takie krótkie są wszystkie. O, takie zwykłe. I byliśmy w Action, kupiłam Oliwii bańki mydlane z Elzą i puzzle. Z Elzą będziemy teraz układać, zobaczymy, jak nam się uda ułożyć. No to otwieraj. Są puzzle. Proszę bardzo.
Są I układamy.
Układamy, no. To co?
Tak są.
Taki obrazek pokaż.
Taki o.
No. Pokaż. Ale piękny, Oliwia, zrobiłaś. No super.
A teraz świnką Peppą.
Masz świnką Peppą?
Tak.
No to przynoś.
A
I kolejne.
To tutaj.
Która jest godzina?
Misi, no co? No co? Misiu. Teraz trzeba posprzątać ten cały bałagan Oliwii. No, także taki bałagan. Palce. O. Dobra, to ciocia myje, tak?
Sasa już mamy już posprzątane wszystko.
No, musisz pokazać, jak ładnie posprzątałaś, nie?
A co teraz o skórzy? A już mamy posprzątane. To jest taka zlewka do herbaty. A to są lalki. Takie. Widzicie? Takie.
A to są lalki. Takie ładne. A już mam posprzątane. Ciocia powie.
Odkurza ciocia.
A! Zobacz, to jest rządki je.
No.
Gdzie się teraz? <laughs> Sama mnie ciągnąć. Ale to jest moje łóżko. I lampa, ale jest zepsuta.
Koniec, posprzątany.
Tak, i poczytamy bajkę.
No to wybierz.
Dobrze.
Posprzątaliśmy, teraz wybieramy bajkę i będziemy czytać. Tak, Oliwka, wybierasz? O, o! No, na nowo sprzątanie chyba. Gdzie jest Oliwia? Dzień dobry! Koniec!
Powolutku.
Koniec!
Dobrze, ostatni.
Dobra, i słuchajcie, pokazuję, jesteśmy już w domu, pokażę wam na szybko zakupy z Action i to będzie koniec tego vloga i zacznę nagrywać kolejnego. Także pierwsza rzecz to takie koperty bąbelkowe, jak jakąś paczkę sprzedam, będę wysyłać, więc kupiłam. Na Vinted oczywiście. Druga rzecz, takie coś, to kiedyś w Niemczech kupiłam i to było mega dobre, teraz tego nie widziałam, więc w Action było, więc wzięłam takie, to jest pyszne, polecam. To jest taki mus, takie ala lody ciepłe na ciastku. Kolejna rzecz, cukierki takie tofino, takie eklerki, coś takiego. I to jest, o, nawet nie wiedziałam, że to jest z Goplana. Ja uwielbiam filmy Goplany i czekoladę z Goplany. Takie. Kolejna rzecz, maseczki takie peel off, na stres. Tutaj jest 5 ich. Następnie taką, patrzcie, to jest taka fajna piłka, ja ją zaraz otworzę, wam pokażę, taka antystresowa, wzięłam sobie do uciskania, taką, żeby się pobawić. I ostatnia rzecz, moje ulubione batony, które też zawsze kupuję, takie ze sezamu. I to na tyle, słuchajcie, już wam pokazuję tą piłkę i kończymy vloga. Patrzcie, taka. Tak sobie można uciskać. Fajna sprawa. Dobra, słuchajcie, i kończę tego vloga. Pa, pa.